Tak w ogóle nie pokazywałem wam, ale teraz mam dowalonego dripa. <laughs> I pierwszy ziomek, z którym dzisiaj zagramy, to Argentyńczyk, który ma tysiąc dwieście pięćdziesiąt elo, więc teoretycznie jest to poziom o wiele niższy niż ja mam zazwyczaj. Z tego też względu poziom wyższy niż zazwyczaj. Możecie zobaczyć właśnie teraz, godzina dwunasta, zacząłem stream na Twitchu, gdzie Strefan gra ostatnie dwa mecze w walce o wyjazd na Mistrzostwa Świata w GeoGuessrze. Wpadnijcie koniecznie kibicować, bo to jest ostatni dzień, ostatnia szansa polskiego gracza, żeby na te mistrzostwa pojechać. A Strefan gra kapitalnego GeoGuessera, więc naprawdę warto być. Ale to wciąż nie jest powiedziane, że nie będzie o wiele lepszym graczem, bo wiecie, jak to jest w tym GeoGuessrze. Co my tutaj mamy? Generację drugą kamery. Copyrighty tutaj nie są tak pomocne. Szczerze, wygląda to jak południe Włoszech. Bo jak nie Włochy, to co? Jakaś Hiszpania? Nie, no to nie wygląda hiszpańsko. Chyba że północna Hiszpania, ale wątpię. Ja tu idę we Włochy. Może gdzieś taki region? A, Sycy... Yy, przepraszam, Sardynia oczywiście, nie Sycylia. Wielka Brytania ze strony Argentyńczyka. Okej, to bardzo ciekawy gest. No już na starcie zabieramy dużo, ale o Sardynii tu w ogóle nie pomyślałem. Pomimo tego, że miałem dobry kraj, w sumie nie byłem aż tak blisko. Eee, co to jest? Wow, jest niesamowicie górzysto. Ziomek strzela. Jest jedna linia ciągał. Chciałem pójść tu w Meksyk. Ale słońce jakby było bardziej... Może to jest Brazylia. Ale Brazylia nie ma takiej linii. No właśnie, Brazylia nie ma takiej linii, a to było po prostu Mexico City. Z takimi górami pójść tutaj w stolicę. No nie poszedłbym. No dobrze, no na razie przeciwnik może być zadowolony, że nie ma mnożnika, bo by tego życia już dużo stracił. Mamy tutaj natomiast e, oczywiście Panamę. I ja bym tu powiedział, że jesteśmy może bardziej zachodnio? Ziomek szybko strzela, może liczy, że mnie złapie. Czy to jest Ekwador ten nowy? Nie. Ja bym powiedział, że jesteśmy gdzieś tutaj. Okej, troszeczkę niżej, ziomek kliknął sobie Santiago, także no jest ociupinkę bliżej. Kolejna runda i mamy rundę w Nigerii. Oczywiście za nami jedzie policyjne auto pod metę gry, co raczej się tak często nie zdarza, no może jeszcze w Tunezji, ale Tunezja Gen cztery nie ma. Jak to wygląda? No tak troszeczkę może wschodniej, ale też bez szału. Ja pójdę gdzieś bliżej Abudży może. A, to było jeszcze nad Abudżą, także fajnie. Kolejne punkciki. Na razie dominujemy bardzo mocno przeciwnika, ale wiadomo, jak to jest w tej grze. Kolejna runda, no i mamy Stany Zjednoczone bądź Kanadę. Z takimi drzewami, no to na pewno jest zachód. Stany czy Kanada? O, są flagi Stanów Zjednoczonych. No to jakiś Oregon by tutaj chyba siedział. Chociaż te blachy są dziwne, jakby trochę Idaho takie miało. Czy Idaho by miało takie drzewa? Nie wiem, kliknę.
E, tak, to była nawet Montana, okej. E, czternaście punktów zdrowia pozostaje przeciwnikowi. Daję znak zapytania, ale no ja powinienem mu dać. Były ze trzy flagi Stanów Zjednoczonych, ziomo. Ze trzy flagi Stanów Zjednoczonych, a ty tak klikasz. Brazylia. Mm. Czy to jest taki dobry kraj dla nas? Nie! To jest Peru. Ojej, to jest fatalna wiadomość. Biało-czarny znak. Nie wiem, nie wiem w które miasto. Gdzieś tu? Tak, tutaj się idzie. No dobrze. Bez żadnego problemu wygrywamy z tym ziomkiem. Bardzo dziwne gesty dawał. Szczerze powiedziałbym, że nawet bardzo głupie w wielu momentach. Także plus jedenaście ratingu, na pewno się tutaj troszeczkę odbijamy. Gra moim zdaniem bardzo łatwa, bardzo przyjemna. Tutaj no te Włochy mogliśmy lepiej zgesować. Ładny gest w Meksyku, bo to była ciężka runda. Panama tutaj, Nigeria, spoko gesik, ładny gest w Stanach Zjednoczonych, no tutaj dziwny gest Kanady z flagami. No i dobrze, że zobaczyłem to, bo chyba bym kliknął Brazylię, także dobrze wyszło. Trafiamy na przeciwnika z Niemiec, wita się z nami, przywitajmy się z nim również. tysiąc trzysta trzynaście elo, czyli teoretycznie bardzo podobny poziom do mojego. Mamy tutaj Nową Zelandię. Oczywiście tutaj supy dużo podpowiadają. Mamy spam płotków, czyli tych płotków jest bardzo dużo koło siebie, tych drewienek, więc teoretycznie powinniśmy być na północnej wyspie, co mi tutaj troszeczkę nie odpowiada ze względu takiego, że jest sporo gór, co raczej jest domeną południowej wyspy. No ale zaufam tej mecie <laughs> geoguesserowej, no i rzeczywiście kliknę w północną część Nowej Zelandii. No i to była północna część Nowej Zelandii. Bardzo ładny gest z mojego przeciwnika, jest chyba sam mocno zdziwiony, że aż tak mu się udało. Natomiast widzu mój drogi, zapraszam ciebie na, naj-, na największego Discorda w Polsce, którego prowadzimy z community. Link macie w opisie, zapraszam bardzo serdecznie, bo wciąż go rozwijamy, więc będzie mi bardzo miło, mój drogi widzu, jeżeli wpadniesz. Link masz oczywiście w opisie. Ja tu klikam Portugalii. Wydaje mi się, że te szewrony czarno-pomarańczowe są w Portugalii. Mamy auto europejskie, białe domy, które bardzo często również w Portugalii są. E, I tak, to była Portugalia. W Grecji postanowił bardzo ciekawy gest z jego strony. W sensie białe domki miały sens. Chyba szewrony są inne w, w tym oto kraju, ale nie dam sobie głowy uciąć. Mm. Legendarny... Nie. Czy to jest legendarny blur za mapy? Jesteśmy w Brazylii. I wygląda to dziwnie. Wiecie dlaczego? Widzicie tutaj taki blur? On czasami występował. Jest strip car, który również w mapie jest. Tylko nie wiem, czy nie dwadzieścia trzy było w mapie. Czy to wygląda jak mapa? Ja cię kręcę, nie wiem. Kąt drogi by tu gdzieś siedział. O!
A mapa is back, my friends. To zawsze jest a mapa. To znowu się stało. Ja cię kręca. No dobra, no kolejny przeciwnik rozwalony. Byłem na dobrej drodze. Tak, to była ta droga. No tutaj kąt trochę niefortunny, bo idealnie fitował tutaj, ale bardzo dobrze. Kolejny mój przeciwnik i to jest Tomek. Bardzo ciekawy przeciwnik, bo to jest chłopak z mojego Discorda. Zobaczymy. tysiąc pięćset elo. Wiem, że Tomek jest bardzo mocnym graczem, także zobaczymy, jak taki pojedynek wyjdzie. No ale odbić na tysiąc pięćset elo to byłoby coś. Mamy Hotel Montenegro, ale co ciekawe, nie mamy żadnej anteny. Uuu, Hotel Montenegro. siedemdziesiąt kilometrów, no to by miało sens? I my byśmy byli gdzieś tu? Aha, w Macedonii Północnej. Miało to sens, ale aż siedemdziesiąt kilometrów stamtąd jest? O kurde. Bo ja właśnie myślałem, że to ser... No ale tu jest o wiele bliżej. Czarnogóra jest niedużym krajem. No, więc... Więc ten... No dobra, mamy Stany Zjednoczone. No to to już nie jest taka dobra informacja dla gracza takiego jak ja. Tylko gdzie w Stanach możemy być? Hmm. Gdzie w Stanach? Nie wiem, jakiś Kansas, Nebraski. A, Idaho! Ale było aż tak górzyście na Idaho? Nie, Idaho bym tutaj nie dał, także no, to jest bardzo interesujący guess. Przeciwnik w Kanadzie, więc tutaj nie rozpoznał dobrego kraju. A czy my teraz rozpoznamy? Czy to wygląda jak Belgia trochę? Czy generacja druga... Ka- nie no, z takimi górami to nie Belgia. To co to jest? Kurczę, bardzo szybko klika mój przeciwnik. Włochy? Nie wiem, kliknę Francję jakąś. Włochy, okej, północne Włochy. Miały tutaj sens, tak jak mówię. Kurczę, no niestety bardzo szybko klika i strasznie ciężko mi tutaj. Muszę się skupić, dobra. Musimy wejść na mnożnik. I może jakaś dobra runda by się trafiła. Są Stany Zjednoczone albo Kanada. Hmm. Caution Child. Są żółte blachy, okej, czyli mamy Nowy Jork. Tak właśnie myślałem, że to wygląda nowojorsko. No dobra, kliknę sobie gdzieś tutaj być może. Okej, było to troszeczkę bardziej północno, także zabieramy pierwsze punkty. Zobaczymy, być może trafi się znowu jakaś dobra runda pod nas. Ale dobra, na razie dwa tysiące to nie jest jakaś duża strata. Mm, Oman. Eee, z reguły w Omanie klika się północ, ale tutaj totalnie nic nie ma. Są takie suche, blade regiony, które miałyby sensu dużo na południe. Nie ma żadnych gór.
Kurczę, chyba pójdę gdzieś tutaj bardziej w południe. Nie, to była północ, blisko graniczy ze, Zjednocz- Zje- ze Zjednoczonymi Emiratami. No ciekawy gest, bo tutaj powinno być trochę bardziej górzyście, gdzie kliknął Tomek. No dobra, zobaczymy. No, Oman jest ciężkim krajem, bo w większości jest to po prostu pustynia. No dobra, to jest lowcam, więc klikamy sobie Sri Lankę, chociaż nie wygląda to aż tak jak Sri Lanka. Nie, no wygląda. Są też czarno-białe znaki typowe, plus lowcam. W Azji prawie w ogóle nie ma lowcamów. Jest jeszcze w Japonii i w Sri Lance chyba. Czy jest jeszcze gdzieś więcej? Mm, nie przypominam sobie teraz, kompletnie, także póki co, no zobaczmy, zobaczmy. Tutaj tysiąc pięćset, więc fajny przeciwnik się trafił. I to mówię serio, bo... Hmm. Dwa, trzy. Kurczę, to jest Europa. Nie? No tak. Kurde, ale gdzie to może być? Hmm. Stany Zjednoczone! Wow, ale nie wyglądało to jak Stany. No dobra, no ten pojedynek już ewidentnie nie wyszedł. Gramy w tym wypadku na przeciwnika z Niemiec. No dobrze, może lepiej niż na naszych rodaków, bo ostatnio na Niemca wygraliśmy bez żadnego problemu. Więc może i tutaj teraz uda się z Niemcem pojedynek wygrać. Mamy Stany. No tak, to muszą być Stany. Tylko jakie? Ja bym powiedział, że to jest może nawet jakieś Kentucky, Missouri. Okej, to było Missouri, więc ja z Kentucky byłem, no, całkiem blisko, dajmy na to, chociaż mój ziomek, mój ziomek, mój oponent kliknął Nebraskę, więc trochę nas pogodził. Zacznę sobie kolejną rundę i mamy, moi drodzy, Indonezję. Jest trochę palm oleistych. Okej, jest słup, który bardzo słabo widać niestety. Okej, to jest dziwne, bo to jest taki trident tak zwany. A tridenty były zawsze bardzo blisko Javy, ale dachów nie masz Javy. Może to jest Lampung? Bo Lampung trochę chyba godzi to wszystko, wiecie? No, i jest więcej oleistych palm niż kokosów. W ogóle prawie nie widzę kokosów. Także chyba to będzie najlepszy guess. No, pójdę w Lampung, zobaczymy, czy się bardzo pomyliłem. No, nie aż tak bardzo, jakby nie patrzeć. To była Bangka Island. Ona, Bangka Island i Batam wyróżniają się przede wszystkim tym, że mają bardzo czerwoną glebę. Nie widziałem jej tutaj aż tak. A nie wiem, jakie tam są słupy, także... Także jest jak jest. No dobra, no mamy Kirgistan. Mamy góry na północ. Czy mi się chce to line-upić? Chyba nie.
Nie wiem, zobaczmy, kliknijmy tu. Okej, to było za tym jeziorem. No ale tutaj przeciwnik był bliżej, zabiera mi pierwsze punkty. Kolejna runda i mamy Kaliningrad. No to, to nie da się nie, nie poznać Kaliningradu. To wygląda jak Polska w roku dwa tysiące ósmym, tylko z rosyjskimi słupkami, no. Dosłownie, Kaliningrad wygląda jak Polska z te prawie już dwadzieścia lat temu, także no bardzo charakterystyczny region. Jeszcze można go pomylić z takim miejscem blisko granicy z Białorusi i Ukrainą, teoretycznie, chociaż no tak jak mówię, raczej jest to bardzo charakterystyczny obszar. Czy ja chciałem tu klikać Rumunię? I nadal chcę. Nie. Kurczę, no tutaj już zaczyna się mnożnik niestety. Ha, co to może być? No Niemcy tu nie dam, nawet nie ma copyrighta na Niemcy. Francja, te słupy są dziwne na daleko. Kurczę, ale te słupy nie wyglądają. Ten jeden wam powiem, o ten. Tak trosze... Nie ten? Nie ten. O ten. Wygląda strasznie tak, y, że mógłby być rumuński. Jest za biednie na jakieś inne regiony moim zdaniem. No nie wygląda to francusko, chociaż te domy na daleko takie dziwne. Nie jest to Polska. Węgry? Przyhedżować tak całkowicie? Zobaczmy. Nie! Jak to jest Polska? <laughs> Nie rozpoznałem Polski, ale no nie wiem. No mogła to być Polska, Tch, mogła być, ale coś mi tu nie grało na Polskę. No dobra, no czasem i Polski można nie rozpoznać. Takie jest życie, moi drodzy. A my co tutaj mamy? Brazylię, którą ostatnio trochę polubiłem. Aczkolwiek no nie ma tutaj nic nadzwyczajnego, bym powiedział. Jeszcze jest jakiś wielki blur, to już nie jest blur za mapy, bo nie ma stripcara, jest po prostu zwykły... Kurczę, czy to może być? Nie widzę żadnych palm, nic nie widzę. To mnie martwi. Tutaj jest jakby jakaś, ale ona jest nie do zobaczenia. To będzie coś dziwnego moim zdaniem. Trzeba to jakoś schedżować. Hmm, nie wiem. Dam coś takiego pod hedge'a. Okej, Bachia! No to nie wyglądało za chorobę jak Bachia. No dobra. Ziomek jest bliżej, także no zabiera mi kolejne punkty. Mm, zobaczmy sobie kolejną rundę i mamy R P A. Tak, to jest R P A, jest R P A. Uuu, to są te winorośla? Czy jak to się tam nazywa? Plus te Rocky Mountains. No, winorośla najczęściej występują tutaj. Więc zaryzykuję. No, to jest ciekawe, bo on też tu poszedł i to miało dużo sensu. To jest bliżej tego miasta. Okej, okej. Pewnie też tam rosną, no. Także mój hedge, e, moje ryzykowne gesy tutaj się nie opłaciły. No a teraz mamy Meksyk.
O cholipka, tutaj Meksyk dobrze kliknąć. Czy mamy jakieś roślinki charakterystyczne? Szczerze nie widzę, ale jest tak górzyście niesamowicie. Czy tutaj klika się Tamaulipas? Chyba nie. Ale i tak, tak przyhedżuję. A nie, patrzcie, jednak klika się Tamaulipas. No te góry były bardzo duże, miały sens, miały bardzo dużo sensu w sumie nawet. Bałem się zaryzykować, no ale dobra, no prawie wyrównujemy ten pojedynek. I mamy za to Peru. Kurczę, no Adams by uratował tu sytuację. Ostatnio gadałem trochę z Adamsem o tym Peru, ale no... Jestem opornym uczniem, dajmy na to. Bardzo opornym. Nie powiedziałem, że to jest południe. Nie wiem. Ja dam tak bezpiecznie, gdzieś... Kocham GeoGuessera. Gościu klika Boliwię. Nie, no to, to, że on tu kliknął Boliwię, to jest jakaś przesada, nie? Co to może być? Nie ma przedni blok. No to są Stany Zjednoczone jakieś. Górzyste. Pierwsza myśl to była Kalifornia, ale to nie może być Kalifornia. Nic nie widzę, naprawdę. Nawet te drzewa są takie... Hmm. Nie wiem, poszedłbym w coś, coś takiego. Dobra, to było warte, to była Oklahoma, także no ziomek da, dostaje duże punkty. No ale ja dosłownie jestem na jeden gest, tak? Muszę być już za każdym razem bliżej. Mm, Indonezja. No jest od choroby oleistych palm, więc no jesteśmy gdzieś na Sumatrze. No nie, no z tyloma palmami oleistymi nie wierzę w nic więcej niż Sumatrę. Gdzie w tej Sumatrze? Come on. To było nawet Aceh, czyli bardzo północno. No dobra, wygrywamy. Wygrywamy ten duel, ale on był trochę przesadą, wam powiem, naprawdę. tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Jesteśmy o krok od powrotu do tysiąc czterysta. To obecnie teraz ludzie pograli, więc to daje prawie pięćdziesiąte miejsce. Ale nie no, widzowie, ten guess, o ten jeszcze tutaj kliknął. Nie no, to jest za dużo. <laughs> Gramy sobie z kolejnym Polakiem, tysiąc czterysta elo ma. No dobra, zobaczymy. Jeżeli bym go pokonał, to udałoby się wreszcie wrócić do tysiąc czterysta, aczkolwiek jest to solidny na pewno oponent. Póki co nie mam dobrego win rate'u dzisiaj z Polakami, jeden pojedynek, jeden przegrany, więc no zróbmy, żeby chociaż było fifty fifty, że raz wygrywam z Polakami, raz nie. Mamy typowy bollard czechosłowacki. Eee, hmm, Czechy czy Słowacja? Ja bym powiedział, że albo to, albo to. Zobaczmy. Okej, to była Słowacja, ale powiem wam szczerze, że jestem zaskoczony, że tak południowo, bo raczej było dość górzyście, a górzysta Słowacja zawsze mi się z północą kojarzy, także na pewno nie skolowałbym tego regionu, no ale jesteśmy bliżej, więc tutaj nie będziemy absolutnie płakać. Czy to jest Kolumbia? Czy Brazylia?
Słupek jest chyba bardziej z Kolumbii. A słońce jak? Kurde, jakby na północ. Ale to nie są meksykańskie słupy. No dobra, idę w, w pierwszą myśl, że jesteśmy gdzieś tutaj po prostu. Tak, byliśmy tutaj. O, piękny gest. Tutaj idealnie droga skolowana. Na szczęście byliśmy na tyle blisko, że to jest prawie żaden damage. Także zobaczmy sobie kolejną rundę. Runda następna. Uuu. Ciekawe. To jest Indonezja chyba z tymi słupami. Jest bardzo górzyście. Ha. Czy to jest po prostu nus, y, jakaś część nus? Mamy na północ tutaj. Czy tam jest jakiś ląd? Jakby jeszcze był. Więc nie wiem, stąd gdzieś? Może to jest nawet gdzieś tu być, ale tu nie ma takiej góry jakby. Chyba pójdę w nusy tutaj. Nie ma żadnego słupa widocznego, nie ma nic, ale to jedyna rzecz, która mi przychodzi do głowy, także... No chyba tak, chyba tak i to tak wyśrodkuję po prostu. Wow, to była północna Sumatra i ten od, to jezioro otaczające Samosir. Wow. Nigdy w życiu, powiem wam szczerze, nigdy w życiu. Nie wiem, czy to były jakieś specyficzne słupki drogowe, czy nie, ale no <laughs> nie ma opcji, żebym tutaj dał to, więc no nie jestem absolutnie zły na siebie. Kolejna jakaś taka nieciekawa runda, wyglądająca trochę jak Brazylia. Trochę jak e, jakaś Tajlandia ever, Meksyk może po prostu. Choropcia. No to jest ciężka runda. Coś mi tu nie gra na Brazylię, ale z drugiej strony co, jakaś Tajlandia nie wygląda tak. Chociaż są takie góry. Hmm. Dobra, da, dam tą Tajlandię, zdążyłem? Znowu to była Indonezja. No patrzcie, Indonezja na razie mnie nie lubi, ale tutaj Polak dobrze dał w Kalimantan Południowy, także w sensie nie dobrze dał w dobry region, ale w dobry kraj, więc to już na pewno duże ułatwienie. Mamy blachy rejestracyjne. Mamy jakieś Stany Zjednoczone. Szukam podpowiedzi. Kurczę, no nie ma tu żadnej większej podpowiedzi na ten moment, przynajmniej ja nie widzę. No są przednie blachy, ale niestety nie wiem, gdzie są przednie blachy tam w Stanach. No na pewno to jest jakiś, nie wiem, gdzieś tu? Utah ma takie troszeczkę charakterystyczne. Idaho też. Wyoming może nie ma? No nie wiem, nic tu chyba nie znajdę. No tutaj mamy Miade Avenue, ale to nawet nie jest ten. Dobra. A, to był Waszyngton nawet. Ha, nie, o Waszyngtonie kompletnie nie pomyślałem, ale miałby sens z racji tego, że tam są bardzo słabe blachy rejestracyjne, w sensie do odróżnienia, więc to miałoby naprawdę dużo sensu. A tutaj mamy Lesotho czy Eswatini w sumie? To jest Lesotho czy Swazi? Nie no, z takimi górami... Nie no, to... Chociaż to wygląda jak Lesotho, jak Eswatini, szczerze. Ja cię kręcę. Dawno nie miałem takiego pięćdziesiąt pięćdziesiąt, wam powiem. A można stracić z tysiąc punktów, więc szkoda by było. Kurczę, te, te góry nie wyglądają jak takie typowe z Lesotu.
Lesotho czy Eswatini, Kamil? No nie wiem, no pójdę, pójdę w Lesotho. No właśnie, nie wyglądały za chorobę jak te z Eswatini, jak te z Lesotho, więc no nawet takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt można powiedzieć, ale dawno nie miałem takiego ciężkiego. To nie była aż taka oczywista runda, bo w Swazilandzie raczej aż tylu nie ma. No nie wiem, no. Pójdę tutaj, bo kompletnie nie znam Australii. Wow! To nawet... Lol. Południowa Australia. Carnarvon. To w ogóle bardzo ciekawy gest ze strony Pajabola. No dobra. <laughs> Nie spodziewałbym się tutaj takich dwóch odległych gestów. Znowu Stany Zjednoczone, no. Bardzo dużo jest podobnych do siebie lokacji niestety. No to jest ta mapa już, o której wspominałem na ostatnim odcinku. Nie widzę tutaj nic, co by no w sensie jakieś środkowe. Kansas? A może to jest Dakota Południowa? Nie widzę czerwonych tych płotków, meta. Hmm. No nie, no to to muszą być Stany, ale nie wiem gdzie. Środek. Wow, tu nie były Stany. Kurde, to ja bym tutaj Kanady nie dał. Manitoba, ciekawy, bardzo ciekawy gest, ale nie dałbym tutaj. No dobra, zobaczmy, żyjemy. Może uda się jakimś lucky guessem trafić naszego oponenta. A, co to jest? A, że Nowa Zelandia. Co? Ale takie słupki gdzieś indziej niż... Dobra, okej, żyjemy. Ale powiem wam szczerze, że to była ciężka Nowa Zelandia. Wyglądało trochę jak U K, także można było się tutaj pomylić. Mnożnik rośnie, to jest na naszą korzyść. E, więc zobaczmy sobie kolejną rundę. I mamy tutaj już płasko, no to jest Brazylia. Mamy kawę. Nie, to nie kawa rośnie. Chociaż ja wiem, co to rośnie. Jest tak troszeczkę górzyście. No dobra. Ja dam w coś takiego. Wow, to było Tocantins. No to nigdy w życiu. Tutaj Tocantins nigdy w życiu bym nie dał, także żyjemy cały czas. Przeciwnik też żyje. No jest bardzo wyrównany pojedynek na ten moment. I mamy Oman, tak? Jaki jest coverage? dwa cztery. Ta. Nie wiem gdzie. Wow, samo południe, no gdzie? Co to jest za pojedynek teraz? Ale rundy są mega ciężkie. Salalach. Nie, no nie wiem, kurczę, ja nie znam Omanu, więc no to była ciężka runda. A my tutaj mamy...
Czekajcie, to jest Peru? Czy Boliwia? Nie no, Boliwia. Może gdzieś tu? Wow, to było Maun! No właśnie, kojarzyłem. Kojarzyłem, moi drodzy, także wygrywamy G G oczywiście dla polskiego gracza, więc udało się troszeczkę pokonać tysiąc czterysta trzynaście, ale ładny gest, serio, bardzo ładny gest tutaj. No kojarzyłem, że Maun ma taką bardzo białą glebę, więc fajnie, że się udało, ale no kurczę, ciężki tutaj był pojedynek. No tutaj, gdyby po prostu dał w środek Saskatchewan, to już by wygrał Pajabol ze mną, ale no jakiś fart chciał mi pomóc, także super. Gramy na kolejnego Polaka, G G Ustaw, ale po prostu pewnie Gustaw, więc jeżeli z nim wygramy, jest szansa, że wbiłbym swój rekord Elo, co w ogóle byłoby czymś kosmicznym, także oby to się, moi drodzy, udało. Oczywiście powalczymy. Eee, nie znam tego ziomka, kompletnie nie mam pojęcia, kto to jest, natomiast też troszeczkę nie mam pojęcia, gdzie jestem. Czy to jest Hiszpania? Włochy? Francja raczej nie. Ten znak jest taki hiszpański bardziej. A może to jest Portugalia? Uuu. No. Taka Portugalia ma sens. Dobra, pierwsza runda. Ojej! To była Portugalia, tylko to była Ponta Delgada. Azory? Nigdy w życiu tutaj nie klikam Azorów. Nie wiem, nie wyglądało to jak ta wyspa. Wow, o, to bardzo ciekawy gest. Serio ciekawy. Nigdy w życiu bym tutaj nie kliknął Azorów. A co ja tutaj kliknął? Dlaczego to ma trochę vibe Florydy? Może to jest Floryda? Ostatnio się troszeczkę potknąłem na Florydzie. W sumie te drzewa mają sens na Florydę. Nie widzę blach rejestracyjnych. Dobra. Palicho. I tak, to była Floryda. Również mój przeciwnik to wiedział, także jesteśmy bliżej, więc zabieramy punkciki. Kolejna runda i co my tutaj mamy? Izrael. O, Izrael jest bardzo rzadkim krajem. Czy tam mam jakąś wodę? Nie widzę. Czego to jest taki blur? Masakra. No dobrze, jesteśmy w Izraelu, być może... Nie widzę tej wody. Hmm. Dobra, kliknijmy w środek. To było, moi drodzy, południe. Miało sens, także tracimy punkciki. No cóż, bywa w życiu i tak. Natomiast co my tutaj mamy? Jest blur europejski. Wygląda to trochę jak Grecja, jak Włochy. Dobrze, że nie mam mnożnika, bo to jest ciężka runda. Jednocześnie mam ochotę kliknąć Włochy, Grecję i Hiszpanię, nie? To nie są śmietniki bułgarskie, chyba nie. Tak bardziej Hiszpanią, to, to w Grecją zalatuje, tylko że w Grecji jest często czarne auto na generacji czwartej. Są góry. We Włoszech, w Hiszpanii oczywiście góry możemy też znaleźć.
Kurczę, bardziej mi to wygląda grecko. Dobra, kliknę tak. A, Chorwacja! Zapomniałem o Chorwacji. Chorwacja miała również dużo sensu. No, o Chorwacji kompletnie zapomniałem, także szkoda. Ale i tak chyba bym tu nie kliknął Chorwacji. Tak mi się wydaje. A tutaj co się klika? Co to jest? Chyba Argentyna, nie? Ale dziwna runda. Boję się, że to jest jakieś Peru, Boliwia dziwna. Ale chyba Argentyna jest bardzo czerwona gleba. No muszę pójść w Argentynę, ale nawet nie wiem jaką. Uuu, nice, to było Neuquén, więc ziomek poszedł bardzo południowo. Nie dziwię mu się, to był ciężki region Argentyny, także fajnie, że jesteśmy bliżej, że udało się tutaj troszeczkę punktów zabrać. A teraz mamy coś, co wygląda jak Hiszpania. A. I tak nie wpadnę pewnie na nic lepszego. A wygląda mi hiszpańsko. Nadal to może być jakieś Włochy, Francja Południowa. Nie, to była Hiszpania. Ładny region Guess. To były regiony prawie że Andaluzji. tysiąc pięćset na takim czymś tracę, ale nie wiem, ja Hiszpanii nie umiem region guessować, także no, wyrównaj, wyrównuje się ten pojedynek i mamy losową Ukrainę. Ja cię kręcę, jeszcze coś na czytanie. Czy są lekkie górki? Są, może to być zachód bardziej Ukrainy. Dobra, pójdę w to. No, w ogóle się nie opłacało. To był po prostu środek, także no teraz wynik już się totalnie wyrównuje. Jest dość spory mnożnik, także będzie na pewno ciekawie na sam koniec. E, tym bardziej, że mamy taką losową rundkę. Nie wiem. Wygląda mi jak coś takiego. Od razu strzelę może? Nie, to jest Europa. No niestety, nie popłaca czasami za szybkie klikanie. Ale cóż, moi drodzy, tak naprawdę przegrałem specjalnie, żeby w tabeli idealnie się zgadzało. siedemset czterdziestym drugim graczem jest Max, siedemset czterdziestym trzecim Mex. Więc czego można chcieć więcej? Do usłyszenia.